Pamiętaj, mechaniku, jeżeli wymienisz olej w takim samochodzie i będą opiłki w tym filtrze, a ty tego nie sprawdzisz i wypuścisz to auto i za dwadzieścia kilometrów on stanie dęba, pan przyjedzie do ciebie i nie będzie dyskusji. Będzie ciebie obwiniał po całości. Dzień dobry, cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku Autodyżur. Dziś będzie krótki odcinek, będzie, mi się wydaje, pojedynczy po prostu monolog, bo chcę nawiązać do tematu, który poruszyłem na social mediach i bardzo gdzieś tam powstała burza pod tym e, tematem i chciałbym e, się odnieść do tych wszystkich komentarzy, które tam są i stwierdziłem, że zrobię to na YouTube'ku, bo tak będzie najrozsądniej. W sumie to mam dwa tematy, a w sumie to nawet trzy już teraz sobie pomyślałem, no tak już ze mną jest, że mi się to generalnie zaczyna w głowie dwoić i troić. To jest mój samochód, tak, oczywiście. Też będzie zaraz o nim krótka anegdotka polegająca bardziej na tym, że chcę wam pokazać, że idzie sprawdzić uszczelkę pod głowicą, zanim się tą głowicę zacznie ściągać, czy jest uszkodzona. I oprócz oczywiście testu, który można wykonać na C O dwa i e, też oczywiście oprócz wykręcenia świec zapłonowych, po których można zobaczyć, że wóz pali wodę, po sondach lambda można zobaczyć, czy wóz pali wodę, no to jest jeszcze jedna metoda, którą chcę wam pokazać, ale nie w tym momencie, ponieważ e, kamera się ładuje i jak się naładuje, to wam e, zaraz tutaj pokażę, jak to ja sobie sprawdzam, na którym dokładnie cylindrze i co się dzieje. Tematy, które chciałem poruszyć, to jeden pierwszy, który mi przyszedł teraz do głowy, to jest to, że wystawiłem na sprzedaż, czy bardziej zarekomendowałem na sprzedaż samochód mojego wspólnika. Tam powstało bardzo dużo różnych komentarzy. Na dzień dzisiejszy samochód już jest sprzedany, także kiedy to oglądacie, to prawdopodobnie dochodzi do transakcji, albo jeżeli jeszcze nie doszło, to klient już jest zdecydowany, żeby auto kupić. Ale to nawet nie o to chodzi, tylko bardziej chciałem poruszyć, że słuchajcie, jakby to jest mój wspólnik, mój przyjaciel, człowiek, z którym od trzynastu lat żyję po prostu jak w symbiozie, jak brat z bratem. To jest jego prywatne auto. Jeździ nim od jakiegoś czasu. Mogę go zarekomendować, ponieważ znam ten samochód od podszewki. Dużo przy nim sam, przy tym samochodzie ja sam osobiście robiłem rzeczy profilaktycznych tylko i wyłącznie, bo tam napraw nie było kompletnie żadnych. Więc e, e, mogłem go sobie zarekomendować i myślę sobie, że to nie jest nic złego, że wykorzystując kanał i swoje zasięgi pomogłem po prostu mojemu przyjacielowi sprzedać samochód, który wiem, że jest dobrym samochodem i wiem, że klient, który go kupił, na pewno będzie zadowolony. Zaznaczam jeszcze, bo tam było bardzo dużo komentarzy, że sto osiemdziesiąt trzy tysiące, teraz zaczną się awarie. Nie, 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 nie. Przy takim traktowaniu samochodu, jak ja tam, e, jak ten samochód miał, czyli przy wykonywaniu profilaktyki, przy serwisu olejowych co dziesięć tysięcy kilometrów, wymianie co sześćdziesiąt tysięcy olejów w skrzyni biegów i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie rzeczy, które ja tutaj gdzieś tam cały czas poruszam na swoich social mediach czy na YouTubie, to uwierzcie mi, że te samochody kuleją i czterysta, i pięćset tysięcy i tam się za dużo nie dzieje. Nie trzeba nic naprawdę naprawiać w tych samochodach. Samochody, które są olewane, które są interwały olejowe wydłużone, w których tak naprawdę a pal licho, pali się kontrolka i jeżdża, to rzeczywiście zajeżdżają się bardzo szybko. Silniki trzy zero T D I są bardzo dobrymi motorami, jeżeli odpowiednio się nimi opiekujesz. Jeżeli olejesz i będziesz się opiekował nimi tak jak jeden dziewięć T D I pompowtryskiem, no to nie będę ukrywał, padną bardzo szybko. Niestety ekologia w tych samochodach je po prostu zabija, dobija. Trzeba sprawdzać filtr cząstek stałych, w jakim jest stanie, żeby nie dopuszczać do tego, żeby on był przypchany i jeżdżenie tym samochodem później autostradowo to go po prostu zabija. I tutaj właśnie ciągnę już do tematu numer trzy, można powiedzieć. Jeszcze ten tutaj nie jest rozwiązany, ale zaraz będzie. Temat numer trzy to jest, nagrałem y, y, Takiego krótkiego posta. Dałem to na Facebooka, i TikToka i Instagram, że jadę B M W i wypalam filtr cząstek stałych. Pan przyjechał. Kiedy już wydawaliśmy praktycznie samochód, to ja mówię, dobra, jeszcze posprawdzamy kody błędów. Oczywiste to jest, bo u nas przy wymianie olejów w serwisie olejowym po prostu obligatoryjnie podłączamy komputer i mnie zawołali, bardziej bym powiedział, do tego, żebym spojrzał na błędy, czy coś z tym robić. Ja spojrzałem na te kody błędów, a tam było zapisanych sześć kodów błędów. I teraz uwaga, bo u nas jakby mechanik nie wiem, jaką by podjął decyzję, gdybym ja do tego nie podszedł, więc ja już tutaj ich wyuczyłem oczywiście, natomiast ja podszedłem i mówię, słuchajcie, to są bardzo poważne błędy, które tutaj są, trzeba sprawdzić, dlaczego one się tutaj pojawiają. Recyrkulacja spalin zgłaszała błąd, że pozycja jest nieprawidłowa recyrkulatora, zgłaszał błąd czujnik temperatury spalin, czujnik ciśnienia spalin, że jest zbyt wysoka wartość, czujnik e, różnicy ciśnienia, bo tam jest czujnik ciśnienia i czujnik różnicy ciśnień spalin, zgłaszał, że jest niewiarygodna wartość, zbyt duże nagromadzenie sadzy w filtrze cząstek stałych i, i chyba coś tam jeszcze, ale już tak by tam nie będę teraz się zagłębiał. Generalnie wszystkie te błędy miały ze sobą bardzo dużo wspólnego i ja stwierdziłem, że trzeba sprawdzić, co jest. Sprawdzam kondycję filtra cząstek stałych na podstawie czujników i okazuje się, że ciśnienie wydechu jest tak wysokie, że filtr jest po prostu zatkany, jest betonem. Wóz nie zapalił żadnej kontrolki. I to właśnie mówiłem, żeby uważać, ponieważ ja już zrobiłem odcinek o filtrach cząstek stałych, możecie sobie do niego się cofnąć, gdzie jest zatytułowany, że producenci zmuszeni są do oszustw. Do oszustw pod, pod tym kątem, że gdyby oprogramowania sterujące sterownikiem silnika czy silnikiem były robione w sposób rzetelny, a bardzo, bardziej uczciwy, to samochody już by zgłaszały kontrolki przy stu tysiącach kilometrów i już by robiły się jakieś problemy, wpadałyby w tryby awaryjne albo by zapalały po prostu ikonki cały czas jakieś i jakby byłyby kłopoty z tymi samochodami, ale ponieważ naginają producenci delikatnie granice zapalania się różnych kodów błędów, to te samochody jeżdżą z przypchanymi filtrami cząstek stałych i nie zapalają żadnej kontrolki. Pokazuję to też w odcinku o D P F-ach, który zrobiłem, gdzie przyjechało tutaj Audi i dwulitrowy dieselek, który generalnie nie miał żadnych problemów, nie zgłaszał kompletnie nic. Okazało się, że filtr cząstek stałych podczas jazdy dynamicznej ma zbyt duże wartości ciśnienia spalin. I teraz różnica ciśnień w dieslach, generalnie rzecz biorąc tutaj w Audi, które robimy, czy to jest dwulitrowy czy trzylitrowy, nie powinna przekraczać przy pedale w podłodze trzystu pięćdziesięciu milibar. Do czterystu ja sobie uważam, no gdzieś tam to są takie normy używanych filtrów, które mają zrobione po dwieście tysięcy kilometrów. Natomiast powyżej już jest to niedopuszczalne, ponieważ to jest zbyt duże ciśnienie spalin. I teraz oczywiste jest, że tak, jeżeli wyjedziesz tym samochodem i dwa, trzy razy mu depniesz, to nic się nie wydarzy. Ale jeżeli jeździsz na tym przeciwciśnieniu, na tym ciśnieniu spalin zbyt wysokim przez na przykład dziesięć tysięcy kilometrów i cały czas jeździsz tym autem, nie wiem, autostradowo albo jakoś tam go użytkujesz w taki sposób, że często to jest nadwyrężane, no to dojdzie na pewno do jakiejś awarii prędzej czy później, ponieważ wszystko jest zbyt mocno obciążone. No wsadź sobie szmatę generalnie w ten układ wydechowy i jeździ w ten sposób. No konsekwencje muszą być większe lub mniejsze.
Tam się pojawiło mnóstwo dyskusji, bo ja powiedziałem, że się może zatrzeć silnik od czegoś takiego, jak jest zatkany D P F do tego stopnia, w którym samochodzie ja jechałem, czyli jest po prostu beton. Tam się pojawiły komentarze, że jak mogę zatrzeć silnik przez coś takiego. Jeżdżenie przez chwilę? Nie, depnięcie nie spowoduje, chociaż jest bardzo duże obciążenie. Pamiętajcie, że on nie ma gdzie wypluć spalin, coś się z tym musi dziać, więc jest bardzo duże obciążenie na wale korbowym, ale pewnie od tego samego pewnie się nie zatrze, no ale degradacja oleju jest bardzo duża, a to ze względu na to, że jeżeli jest zatkany filtr cząstek stałych, to on go bardzo często próbuje regenerować. Powtarza tą regenerację, czyli degraduje bardzo szybko olej, bo olej z powodu temperatur degraduje się najszybciej. Dodatkowo powstaje bardzo dużo popiołu. Generalnie w odcinku o D P F-ach pokazałem, że no, jak wygląda proces wypalania na oscyloskopie, że z trzech wtrysków paliwa wykonuje siedem wtrysków paliwa, żeby wypalać filtr cząstek stałych, a więc no umówmy się, nie jest to normalna sytuacja dla silnika i od tego właśnie między innymi silniki dzisiaj padają, ponieważ motory by wykonywały dużo więcej kilometrów, gdyby tego wypalania po prostu nie było w tych motorach, gdyby nie było całej tej ekologii. To te silniki wszystkie, które są produkowane do dnia dzisiejszego, uwierzcie mi, kulałyby po pół miliona kilometrów bez żadnego problemu. Natomiast ponieważ ta ekologia występuje i są różne po drodze jakieś sytuacje, których byś nie przewidział, typu AdBlue, które zatyka katalizator S C R, albo właśnie D P F, który jest cały czas przypchany i on jeździ zbyt dużym obciążeniem, nie ma pełnej mocy. Pamiętajcie, że nawet oprogramowania w sterownikach silnika są tak skonstruowane, że jeżeli przekracza około czterystu pięćdziesięciu milibarów różnica ciśnienia podczas pedale, podczas wciśniętego pedału w podłogę, to sterownik sam już ogranicza moment i moc, tak żeby nie wybuchł po prostu motor, żeby w jakiś sposób to mogło jeszcze pracować. Więc producenci doskonale sobie z tego zdają sprawę, ale naginają czasoprzestrzeń, bo jeżeli by tego nie robili, to te samochody już na okresie gwarancyjnym by wracały i byłyby kłopoty, musieliby wymieniać filtry cząstek stałych na nowe, prawdopodobnie koszty by ich po prostu zabiły. No więc co można zrobić? No przesunąć granicę zapalania kontrolki i, i już. Samochód, którym tam jechałem, to B M W, to miało wszystkie kody błędów, które powinny moim zdaniem bezdyskusyjnie nawet ograniczyć moc silnika, czyli wpaść w tryb awaryjny. I teraz absolutnie nie było tam nic robione z softem, bo zaraz ktoś powie, że o, ktoś wykodował błędy czy coś takiego. Jeżeli kasujesz w tabeli błędów konkretne kody usterek, to one się nie generują w, w sterowniku, nie generują się w komputerze diagnostycznym, nie widzisz ich w ogóle, po prostu one są wymazane, nie ma ich w ogóle. Nie ma takiej sytuacji, że możesz wyłączyć zapalenie się kontrolki silnika, czyli zapalają się kody błędów w komputerze diagnostycznym, a na liczniku tego nie ma. Nie, nie, takich rzeczy się nie robi, chyba że wyciągniesz licznik i zrobisz to manualnie, to oczywiście można, ale w tamtym samochodzie jest wszystko ok pod tym kątem, więc absolutnie nie o to chodzi. Ten samochód po prostu nie zapalił kontrolki, bo dla niego jeszcze to wszystko było w normach. A normy były takie, że jak wyjechałem, to przez czterdzieści minut nie dopaliłem tego filtra, bo był tak mocno przypchany. I teraz ja zmierzałem tylko i wyłącznie do tego, że przy serwisach olejowych, czy przy eksploatacyjnych w ogóle naprawach samochodów, inspekcji serwisowej, serwis każdy sobie nazywa jak chce. Generalnie, jeżeli wjeżdża auto na warsztat, moim zdaniem na głupią wymianę oleju i filtra powinno być sprawdzane w całości stan techniczny tego samochodu, ale jeżeli już tego nie chcesz robić, co uważam za głupie i zaraz do tego wrócę, to na pewno powinny być sprawdzane kody błędów. I te kody błędów powinny być przeanalizowane i sprawdzone, dlaczego one się takie zapaliły i nie. I teraz daję Wam kilka przykładów takich, które mogą uratować mega sytuację. Mogą uratować dupę i mechanikowi, i mogą uratować klienta przed bardzo dużymi kosztami. I takimi sytuacjami na przykład jest Wpadający samochód na warsztat, sprawdzasz kody błędów, wóz chodzi, pan nic nie zgłasza, wszystko panu pasuje. Tylko że pan jest laikiem motoryzacyjnym, pan nie wie, jak ten samochód powinien odpalać, czy on odpala długo, czy krótko, czy rano powinien dłużej, czy nie powinien. Oni generalnie rzecz biorąc tego nie muszą wiedzieć. A więc przyjeżdża samochód na warsztat, ty sprawdzasz kody błędów, a tam jest błąd ciśnienie paliwa, na przykład nieosiągnięta wartość regulacji. I ten błąd jest zapisany trzysta kilometrów temu. I nie ma problemu, jakby teoretycznie nie musisz nic z tym robić. W praktyce możesz skasować błąd, bo jest sporadyczny i wypuścić samochód. No i brawo. Uważam, że w takim sytuacji mechanik powinien po pierwsze poinformować klienta, a już tłumaczę dlaczego. Bo jeżeli e, poinformuje klienta, że taki kod błędu był dotyczący ciśnienia paliwa i wóz wyjedzie od ciebie z warsztatu i za pięćset kilometrów e, zatrze się układ paliwowy, na przykład stanie pompa wysokiego ciśnienia i pan wróci, a ty akurat wymieniałeś filtr paliwa w tym samochodzie, to pan powie, że przecież źle odpowietrzyłeś i po twoim odpowietrzeniu stało się, co się stało, wygenerowały się opiłki i jest koniec. Jeżeli byś, jeżeli zaznaczysz to panu, że ten kod błędu tam występował, to powiesz nie, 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 proszę pana, tam już się coś działo w tym samochodzie. I teraz druga rzecz, którą powinien mechanik w takim sytuacji zrobić, moim zdaniem bezdyskusyjnie, to podejść chociaż do tego, żeby rozciąć filtr paliwa i zobaczyć, czy już nie ma opiłków, jeżeli taki kod błędu występuje. Lub chociażby wyciągnąć, wiecie, zaworek dawkujący na pompie wysokiego ciśnienia, to z dwie do trzech śrubek, zawsze jest to w miarę na wierzchu, i wyciągnąć go i zobaczyć, czy tam nie ma po prostu opiłków, czy zawór regulujący ciśnienie paliwa na listwie, no gdziekolwiek, cokolwiek, żeby zobaczyć, czy nie ma opiłków. To po pierwsze zabezpiecza warsztat przed tym, że jeżeli pan wyjedzie i układ paliwowy padnie, i to zabezpieczony jest warsztat, że no sprawdził i, i poinformował klienta, a ewentualnie jeżeli było wszystko dobrze, no to nic się nie stanie, to wyjedzie i będzie jeździł. Ale druga rzecz, że jeżeli jest sytuacja, w której opiłki taki warsztat znajdzie, to zobaczcie, jaki to jest plus dla klienta. Wóz dojechał, przyjechał, czyli co? Wtryskiwacze paliwa są jeszcze sprawne. Większość zaworów sterujących jest jeszcze sprawna, czyli wystarczy tak naprawdę wyczyścić cały układ paliwowy, zregenerować, nie wiem, pompę wysokiego ciśnienia, która się zaciera, wtryski dajesz do sprawdzenia, zakładasz wszystko z powrotem i masz kosztów, nie wiem, rzędu, nie, powiedzmy pięć tysięcy złotych, tak? Wyczyszczenie całego układu, zbiornika, wymiana pompy w zbiorniku, e, regeneracja pompy wysokiego ciśnienia, składasz wszystko do kupy i pan wyjeżdża. Powiedzmy piątka, tak? Zapłacona, nie, nieważne jaki samochód i ten e, sobie to gdzieś tam, wiecie, normalizujemy i pan wyjeżdża, jest ok. A co jeżeli będzie jeździł dalej z tymi opiłkami i wtryskiwacze paliwa staną w końcu i wtedy zgaśnie motor i przestanie chodzić, to wtedy dojdą jeszcze wtryskiwacze paliwa. Pół biedy, jeżeli idzie je zregenerować za pięćset sześćset złotych, ale jeżeli to są wtryski nieregenerowalne i sztuka kosztuje dwa tysiące złotych, no to nagle dochodzi kosztów osiem tysięcy, tak? Do takiego czterocylindrowca albo na przykład dwanaście tysięcy do sześciocylindrowca. No i co? I kto jest wtedy szczęśliwy? Nikt. Więc po pierwsze, warsztat znajdując taką usterkę, z automatu może sobie zarobić pieniążki, tak? Więc ma od razu klienta, powie-, powinien powiedzieć, że samochód zostaje, proszę pana, nie wolno tak jeździć, musimy to wyczyścić, zrobić i sobie zarobi na tym pieniążki. Pan, który przywiózł samochód, jest z automatu no jakby fajnie obsłużony, bo zaoszczędził tak naprawdę wiele pieniędzy, które na pewno później będzie by musiał wydać. No ale to nie tylko tego dotyczy, bo jeżeli znajdujesz taki filtr cząstek stałych, który nagle gdzieś tam zapisał jakieś kody błędu, sprawdzasz jego ciśnienia i okazuje się, że te ciśnienia są zbyt wysokie, no to też powinien pacjent zostać i z automatu powinien być ten filtr wyciągnięty, albo regeneracja na postoju zrobiona serwisowa, czy tam w czasie jazdy, ale pod kontrolą komputera diagnostycznego i z automatu powinien sprawdzać, czy on osiąga temperatury, co się dzieje, czy jakieś czujniki są wadliwe, czy cokolwiek innego. I teraz w tym momencie warsztat znowu zarabia pieniądze, tak? No bo został ten samochód i trzeba znaleźć, co jest przyczyną, więc za diagnostykę, za naprawę będą pieniądze. A pan, który zrobi sobie teraz, nie wiem, wymieni czujnik ciśnienia do ładowania, który oszukiwał o sto milibarów i dlatego filtr cząstek stałych zapełniał się za wcześnie, za szybko, no to zaoszczędził tym, że po pierwsze nie uszkodzi się motor od tego, że jeździ ciągle na zbyt dużym e, ciśnieniu spalin, po drugie ten filtr cząstek stałych teraz zregenerujesz i on będzie działał, a za e, trzy tysiące, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy kilometrów ten filtr cząstek stałych będzie już złomem po prostu i będzie trzeba go wyciągać i fizycznie czyścić, co też nie kosztuje mało pieniędzy, bo często wyciągnięcie takiego filtra to wiecie, że to się e, wiąże z, czasami z dwoma dniami pracy, wyciągnięcie i wsadzenie go z powrotem, a więc wszyscy znowu na tym zyskują. I teraz pytanie, czy powinien być pacjent za to kasowany, czy nie? Bo takich też tam się wiele pojawiło komentarzy, że tak, pewnie teraz będą kasować dodatkowo jeszcze do wymiany oleju. Absolutnie nie. To jest e, warsztat. Może powiedzieć sobie tak, robię to dla siebie, te kody błędów, bo jeżeli coś znajdę, to będę musiał naprawić, a jednocześnie jakość obsługi klienta, któremu to robię, się podniesie, ponieważ ja tego pana ochronię przed jakimiś dalszymi awariami. W ogóle to powinno być obligatoryjne. Wjeżdża samochód na jakąkolwiek naprawę i test diagnostyczny powinien być podpięty i powinien być zrobiony skan całego auta. I pal licho, nie musisz patrzeć w komfort, gateway, w poduszki powietrzne czy A B S-y. Nie musisz, ale w silnik i w skrzynię zajrzyj, bo to są dwie podstawowe rzeczy, które będą generowały największe koszty, jeżeli tam coś pominiesz. I w bardzo wielu autach idzie coś znaleźć. I to są później czasami bzdury. No jakieś wypadanie zapłonu na pierwszym cylindrze było, no to wykręć tą świecę i zobacz, co tam się dzieje, bo może coś się dzieje, może nic. To wymień cewkę, świecę i powiedz panu, miał pan błąd zapisany na wszelki wypadek. Pan nie wie, czy ten samochód szarpie, nie szarpie. Pan nie wie, czy on dłużej odpala. Jeżeli jest problem z ciśnieniem paliwa i gdzieś tam mu zakręcił dwa czy trzy razy rano dłużej, to wiecie, wielu klientów nie musi wiedzieć, że to było coś nieprawidłowego i nie zgłosi ci tego w żaden sposób, bo dla niego samochód chodził, ale ty byś jeździł tym autem, to byś skapnął się, że co trzeci raz odpalenie na przykład jest dłużej niż być powinno, bo opiłki w układzie paliwowym już są. Jeżeli pan ci zgłasza, że nie wiem, dolewał płyn chłodzący do tego samochodu, to nie dyskutuj w ogóle, tylko wiadomo, że ten płyn znika. Słuchajcie, pamiętajcie jedną rzecz. Płyn w samochodzie nie może znikać. Po piętnastu latach w zbiorniczku ma być go dokładnie tyle samo, ile było, jak go nalała fabryka. Jeżeli jest go mniej, to znaczy, że coś się dzieje niedobrego. Gdzieś ten płyn po prostu znika, ucieka. To jest tak jak płyn ze wspomagania, nie wiem, kierownicy. Nie ma czegoś takiego, że dolewam sobie o, setkę na trzy tysiące kilometrów, to chyba normalne, bo to się chyba zużywa. No nic się nie zużywa, absolutnie nie. Nie może takich rzeczy w ogóle brakować. Więc reagujcie na takie rzeczy, bo na takie sytuacje, ponieważ uważam, że Zyskuje na tym warsztat, zyskuje na tym klient. I o to mi chodziło w tym poście, żeby przekazać, że dzisiaj bardzo wiele parametrów rzeczywistych w tych samochodach jest naginanych, tak bardzo konkretnie naginanych, do tego stopnia, że właśnie wozy nie zgłaszają problemów, nie wpadają w tryby awaryjne z powodów, których powinny. Na przykład T F S I, przepraszam, ten silnik tutaj, jeżeli zrobisz mu dziurę w dolocie, no tu nie ma jak zrobić dziury w dolocie, bo tu dolot jest, rozumiemy się, ale gdyby brakowało mu ciśnienia do ładowania, na przykład dwieście milibarów, ten samochód nie wpadnie w tryb awaryjny, ale zgłosi to w sterowniku silnika, kiedy podłączysz sprzęt diagnostyczny. Tam będzie zapisane, że jest nieosiągnięta granica regulacji doładowania. Natomiast on nie zgłosi tego na liczniku, on nie zapali kontrolki, ani nic o tym nie będzie mówił. I o ile w tym samochodzie nie ma z tego powodu jakichś większych konsekwencji, o tyle w innych autach już konsekwencje są. Zauważcie, że jeden dziewięć diesle, dwulitrowe diesle kiedyś, te auta z dwa tysiące, dwa tysiące piątego roku, tam brakowało sto milibarów i auto od razu w tryb awaryjny, buu, zamulony już nie jechał. I jakby cokolwiek tam o-ring wystarczyło, że gdzieś leciutko wypluło czy cokolwiek, ten samochód natychmiast w awarię wpadał przy depnięciu gazu, nie ma dyskusji. Dzisiaj tak nie jest. Ja już pokazywałem niejednokrotnie, S Q siedem jeździłem czterolitrowym T D I-kiem. Słuchajcie, tam brakowało i trzystu i czterystu milibarów i to falowało i wszystko się działo i wóz odczuwane to było na jeździe i pokazywałem to na social mediach. Robiłem z tego filmik, w którym właśnie zaznaczałem, zobaczcie, co się dzieje tutaj i ten wóz nic o tym nie mówi. Żadnych kodów błędów. Pan zgłasza, że ten samochód jakoś szarpie, dziwnie przyspiesza czy coś. Ja tam wsiadam, patrzę na te parametry, mówię, to jest jakaś auto starszej daty w ogóle by nie dałoby się jeździć tym samochodem. On po prostu natychmiast by zgłaszał błędy, awarie, zapalałby kontrolki, a ten samochód nie. Robią tak dlatego, ponieważ ekologicznie te auta są już tak wyposażone w tyle różnych systemów, że te systemy powodują bardzo szybką degradację całego silnika, tak bym to powiedział. Już nie samego oleju, tylko całego silnika, czyli silnik zużywa się znacznie szybciej. I jeżeli by to wszystko miało tak, byłoby tak skonstruowane, że brakuje pięćdziesięciu milibarów, on to zgłasza, to uwierzcie mi, że w, na etapie gwarancji te samochody by były, te asoby byłyby zasypane tymi samochodami, musieliby je chyba na piętrach ustawiać, żeby, żeby to działało. Co jest? Przerwali. Nie lubię, jak mi przerywają w takiej sytuacji, kiedy ja tak się, wiecie, wkręcę i zaczynam gadać. Chciałem, żeby to po prostu było jak najkrócej i jeden raz powiedziane i żeby to wszyscy zrozumieli, że to, co ja tam mówię, czy to, co mówię teraz, to jest dla dobra klientów i dla dobra warsztatów, ponieważ ja to wyciągam ze swojego doświadczenia i pomimo, że ono nie jest jakieś największe na świecie, bo w autach robię w sumie ze dwadzieścia lat, więc okej, ja wiem, że są mechanicy starsi, na pewno są lepsi ode mnie, na pewno mają więcej wiedzy, natomiast jestem nauczonym, jestem diagnostą od samego początku i dla mnie e, diagnostyka jest najważniejsza, czyli e, znalezienie, dlaczego to się dzieje, ponieważ wymiana poszczególnych elementów jest najprostsza, tak? Jeżeli e, taki filtr cząstek stałych, tak na samym początku było, pamiętam, że jak przyjeżdżały samochody zapchane filtry, a to trzeba zregenerować, a to trzeba wymienić filtr i już. I nikt nie patrzył, dlaczego on się tam zatyka. Dzisiaj już to sprawdzamy pod każdym kątem. Sprawdzamy, jak działają wtryski i pamiętajcie, że równomierność pracy patrzona komputerem diagnostycznym nie świadczy zawsze o tym, że te wtryski są sprawne. No ogólnie rzecz biorąc, sprawdzamy kondycję wszystkiego, ponieważ za filtr cząstek stałych, tak jak w odcinku jeszcze raz Jakby kieruję do niego, bo sobie zobaczcie, jak to tam wygląda. Ja tam mówię, że każdy element, każdy element w tym silniku źle pracujący będzie wpływał na to, co się dzieje tam na układzie wydechowym. Także trzeba posprawdzać wszystko, jak działa przepływomierz, ciśnienie do ładowania, czujnik ciśnienia do ładowania, wszystkie czujniki temperatur, bardzo ważne. Wystarczy, że oszukuje jeden o pięćdziesiąt stopni, jest dupa generalnie, no jeżeli pokazuje więcej niż powinien, czyli na przykład pokazuje o pięćdziesiąt stopni więcej niż powinien, czyli zachodzi regeneracja i pokazuje komputerowi diagnostycznemu, czy tam komputerowi silnika, że jest sześćset dwadzieścia stopni, zachodzi regeneracja, to odejmij sobie teraz pięćdziesiąt, masz pięćset siedemdziesiąt stopni i regeneracja zachodzi taki, wiecie, jakby chciała, a nie mogła i ten wóz wiecznie ją będzie włączał, bo nie będzie dopalony cały czas ten filtr, on będzie go dopalał, ale cały czas ciśnienie różnicowe będzie zbyt wysokie, więc będzie go znowu dopalał, cały czas będzie wysokie, będzie go znowu dopalał, no i ile takich dopaleń może wykonać taki olej, na przykład jeśli jeszcze jeździsz i robisz na nim dwadzieścia, a już nie daj Boże trzydzieści tysięcy kilometrów, no to nie mów mi, że to nie doprowadzi do zgonu twojego silnika. Od razu nie, ale po stu tysiąc, stu tysiącach kilometrów na pewno i ten motor by chodził dużo dłużej, gdyby sytuacja była taka, że byłoby wszystko dookoła sprawne. Osprzęt niedziałający niszczy silnik, nie ma dyskusji. Główny układ korbowo-tłokowy jest uzależniony bardzo mocno od osprzętu, który, w tym, e, który działa na tym silniku. Więc sprawdzanie kodów błędów podczas e, tak naprawdę najprostszych rzeczy, które robimy. E, wiecie, ja byłem do tego stopnia, jestem jakby pedantyczny może, co nie jest dobre, bo wtedy moja ambicja i mój pedantyzm niestety powoduje, że często po nocach siedzę i generalnie nie wiem, w co rękę wsadzić, ale jest taki, że jeżeli wóz przyjeżdżał na kontrolkę airbagów i ja robiłem poduszki powietrzne w tym samochodzie, naprawiałem, to z automatu robiłem całe skany i sprawdzałem, a co w silniku, a co w skrzyni biegów. pięćdziesiąt albo siedemdziesiąt procent samochodów zostaje na następne naprawy. I to jest jakby plus dla warsztatu, ponieważ będzie mógł zarobić dodatkowe pieniądze. Być może może puścić takie auto i zaprosić pana za dwa tygodnie, jeśli teraz nie ma czasu, bo nie jest na tyle poważne, że auto musi zostać, a być może trzeba powiedzieć klientowi, że auto zostaje teraz i już. To jest tak samo wszystko ważne, jak rozcinanie cholernych filtrów oleju przy wymianie oleju. My też nie robiliśmy tego od samego początku i to, co wam mówię, to są, to są nasze e, tak naprawdę błędy, które gdzieś tam popełnialiśmy i dzisiaj już ich nie popełniamy. Rozcinamy każdy filtr oleju. W co dwudziestym samochodzie na pewno znajdujemy opiłki w filtrze. Pamiętaj, mechaniku, jeżeli wymienisz olej w takim samochodzie i będą opiłki w tym filtrze, a ty tego nie sprawdzisz i wypuścisz to auto i za dwadzieścia kilometrów on stanie dęba, pan przyjedzie do ciebie i nie będzie dyskusji. Będzie ciebie obwiniał po całości i nie ma co mu się dziwić w ogóle. Pan robił wymianę oleju dwadzieścia kilometrów temu i stanął motor. I co, wtedy sprawdzisz olej, ten, wtedy wyciągniesz filtr oleju, rozetniesz go i są piłki. No teraz to są, no bo raczej, że są. I jeszcze się odniosę do ostatniej rzeczy, którą tam bardzo mocno żeście, którą bardzo mocno wyciągaliście na zewnątrz, że przy kodach błędów przecież są zapisane kilometry i data i że nawet jeżeli wyjechał samochód i się rozpadł, a kody błędów były zapisane, no to wystarczy powiedzieć panu, że one były trzysta kilometrów temu. Wiecie co? Jakby okej, można by się tak kłócić, ale potrzebna jest wam ta kłótnia w warsztacie? Czy tobie, Właścicielowi warsztatu jest to potrzebne, żeby ten pan przyjechał i obwiniał ciebie o to, co się stało? Czy klientowi, który dał samochód w zaufaniu tobie, jest potrzebne to, że się rozpadł ten motor i teraz będzie kłótnia, czy te błędy tam były, czy nie były? Czy nie lepiej profilaktycznie sprawdzić i powiedzieć to panu, nawet nie drukować mu tego, nawet powiedzieć mu tylko, że te błędy tam były zapisane, jest lepiej, bo być może z reguły, pamiętajcie, pan, taki właściciel samochodu, zostawi to auto. To niech pan zobaczy, co tam jest, niech pan to zrobi. Myślę sobie, że głównie mój cel przekazu tego był taki, żeby nie dopuszczać do sytuacji, które są konfrontacją klienta z właścicielem, że to jest twoja wina, nie, to jest twoja wina, to jest tego wina, to jest tamtego wina, po co nam to potrzebne? Rzeczoznawcy, sądy, po co nam to potrzebne? Ludzie. Naprawdę da się wiele rzeczy wcześniej wyłapać, które spowodują, że nie ma kłótni, a właściciel samochodu jeszcze, wie, jeszcze więcej zaufania nabierze do takiego warsztatu, bo wie, że jest zadbany samochód ponad przeciętną, czyli nie musiał, a zajrzał. Tak? I uratował sytuację. Czy uratował, czy nie uratował? Nie musiał, zajrzał, znalazł. Znalazł opiłki w filtrze, znalazł opiłki w paliwie, znalazł parametry, które nie pasują, że coś nie działa. Więc e, myślę sobie, że warto zwracać na to uwagę i że to nie jest trudne, to nie jest czasochłonne i nie powinno być za to kasowane dodatkowych pieniędzy, ale tutaj to już wymawiam i wypowiadam się tylko i wyłącznie w swoim imieniu, żeby było jasne, ponieważ warsztat warsztatowi nierówny. Ja so kasuję za podłączenie komputera i bardzo dobrze, niech kasują, dla mnie niech pięćset złotych biorą za to, że podłączają komputer i jeżeli ktoś bierze za to kasę, nie ma żadnego problemu. Oczywiście, jeżeli przyjeżdża pan na tylko diagnostykę, żeby sprawdzić kody błędów, no to wtedy powinien tę stówkę zostawić za coś takiego. Natomiast jeżeli jest zrobione jakieś, przy aucie są robione zabiegi, przecież i tak do skasowania inspekcji serwisowej z reguły musisz podłączyć ten sprzęt diagnostyczny, żeby ją skasować, tak? I tak, jeżeli odłączasz różne rzeczy typu przepływomierze podczas wymiany oleju czy filtra, czy czegokolwiek, a bardzo często musisz podłączać, gdzieś tam się zapłon włączy czy coś, no to powinien skasować błędy po swojej robocie. No to o czym my tu mówimy? No powinno to być po prostu obligatoryjnie i absolutnie bezpłatnie robione, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, więc jakby nie będę się tutaj um, jakoś, wiecie, wywyższał, że on jest lepszy od innych, bo może ktoś uważa inaczej, ja też to oczywiście całkowicie szanuję i akceptuję. Także moja była, była taka, jakby moje przesłanie było tylko, że zabezpieczajmy się, my jako warsztaty powinniśmy się zabezpieczać, żeby nie narobić problemów, a klienta zabezpieczamy przed poważnymi awariami, które możemy przewidzieć w bardzo prosty sposób. I często, gęsto nie kosztuje to dużo pracy, żeby zajrzeć w te miejsca, które zgłasza silnik, że coś z nimi jest nie tak. Warto zapytać się też klienta, czy było coś wcześniej robione, że jest taka litania tych błędów, czy coś. Często klient odpowie ci, że na przykład tak, bo tam było, nie wiem, była kolizja i rozbierali, no to wtedy pal licho, oczywiście, że tak. Więc, więc myślę, że tyle, no, że jest to jakby jasne jak słońce. Zapamiętajmy sobie też jedną rzecz, bo mówiliście o tych datach i godzinach i kilometrach, że jeżeli jest sytuacja, w której rzeczywiście samochód miał trzysta kilometrów temu zapisany błąd i nagle na przykład zatrze się układ paliwowy podczas jazdy i stanie to dęba i zgaśnie motor po twojej nawet pracy i widziałeś ten błąd, że był trzysta kilometrów dalej, to kolejny błąd zapisze się dokładnie w tym momencie, więc już tamtego błędu nie będzie, tylko już będzie zapisany przy tych kilometrach, który teraz jest w tym momencie. No i jak się z tego będzie tłumaczył jako warsztat, że no zapisał się teraz, no bo stracił ciśnienie i padł. Więc z tymi kilometrami wiecie jak jest, nie? To tak ja uważam, że to tak nie do końca działa, że da się wywalczyć. Da się wywalczyć wszystko, ale ten. Dobra, ostatni temat, żeby już jakby nie przedłużać, bo i tak ten. Pokażę wam, że idzie sprawdzić uszczelkę pod głowicą. W prosty sposób. Dobra, ja wam to zaraz nagram jeszcze raz. Tutaj patrzymy dokładnie w to miejsce. Tutaj w tym miejscu pojawia się kropla, która sobie spływa i ja widzę po tym, że tam jest problem. Mamy dwa bary nadygane, równe dwa bary. To idzie bardzo powoli, ale jednak idzie. Spróbuję wam to pokazać zaraz, jak będzie spływać ta kropla, żebyśmy widzieli wszystko, ale ja widzę w oczach, że ona się generalnie powiększa. Nie wiem, czy wy to teraz widzicie, czy nie, ale ja to widzę, także ja wam zaraz pokażę, jak ta kropelka się powiększy i jak spływa i że można w taki prosty sposób, jak uszczelniacza bym nalał, to co myślicie? Do płynu chłodzącego? Nie? Nie, okej. Ja myślałem, że może by to coś jednak pomogło. A na silikon? Jakby złożyć tą uszczelkę? Nie wiem, odkręcić, przykręcić. Dlaczego ją wypluło? Ja powiem dlaczego. Ponieważ modyfikowaliśmy generalnie oprogramowanie skrzyni biegów i były próby, testy robione. I każdy test to był pedał w podłogę. No i e, jakby nie za pierwszym razem wyszło tak, jakbyśmy sobie tego oczekiwali. I trzy razy pod rząd zamknąłem obrotomierz. Ale zamknąłem obrotomierz, to mówię nie w sensie, że do czerwonego, tylko wskazówka zatrzymała się tutaj po, e, poza ósemką praktycznie i dopiero e, jak widzicie, o tutaj jest do ośmiu tysięcy, to ona była już poza zakresem i dopiero wtedy zaczął, wtedy zmieniał bieg. No i myślę sobie, że ta jednostka napędowa może dużo wytrzymać, ale ponad osiem tysięcy obrotów myślę, że producent nie założył, tak mi się wydaje. Może to jest powód, może to nie jest powód, nie wiem, ale stało jak się stało. Patrzcie, lotnik przyjechał. <laughs> Ja mam dzisiaj z nim latać i egzamin robić, taki jest plan generalnie, tylko pogoda nam nie bardzo przeszkadza, ale jest przełożony jednak.
Właśnie jest przełożony, nie?
No dobra, to dzisiaj nie polatamy.
Tak, tak.
Kropla się robi większa? Tak, kropla już jest większa. Ja zaraz włączę wam tą kamerę, jak zobaczę, że tutaj będzie sens wam to pokazać i kończymy ten mój wywód, bo do domu trzeba iść. Tak mi się wydaje.
Ty masz taką kamerę?
Jaką?
No to, to jest kamera w środku.
To jest kamera, no? Tam jest wsadzona w cylinder.
I skąd wiesz, i skąd wiesz, że to jest yy, uszczelka?
Uszczelka?
A.
Tutaj tworzy się kropla coraz większa. Widzisz, zaraz ona skapnie.
Aha.
Spłynie, skapnie, spłynie.
To czemu się tak zrobiło, jak było wszystko kurwa wyremontowane?
Yy, nie wiem, tam jest człowiek, który składał jak coś. Yy, Pytania i wszelkie zażalenia do niego. Ja jestem tylko czystym klientem, przyjeżdżam do E K G z powrotem, że nie zrobił nawet tysiąca kilometrów.
No trochę czasu, no.
Nie, na docieraniu zrobił, ale już poza dotarciem nie.
O, ta kropelka zaraz będzie tutaj kap, kap. Ale powiem wam tak, oprócz tego, o, już się połączyły kropelki razem. Także pięknie zaraz to spływa. No i oczywiście w cylindrze zaraz wam pokażę, jak tylko to spłynie, a już sobie płynie, płynie. Zresztą nie muszę wam to pokazywać, bo chyba wszyscy już widzą, co się tam dzieje. Więc ja tylko pokażę wam, jak to wygląda niżej. O, tutaj jest tyle płynu, nie wiem, czy to widać w tej kamerze, ale tu jest... O, teraz widać, teraz już nikt nie powie, że nie. Jest dużo płynu. O, a tu już spływa kropelka zaraz. Tak, ciśnienie jest dwa bary.
O, to ładnie daje. Ładnie daje.
No, o, o. I tym sympatycznym akcentem mówimy pięknie, że bardzo mi miło dzisiaj było dla was wystąpić i zapraszam na kolejny odcinek Autodyżur. Trzymajcie się, cześć!